<laughs> Ale idealnie.
Ała.
Też się walnąłem.
No właśnie, chociaż ja chyba nie, ale cóż. Oj.
Siemaneczko, no, chciałem powiedzieć siemaneczko.
<laughs>
<laughs> No i gówno, także...
Dobra, dobra, to już było wcześniej.
To już było wcześniej, także...
Chociaż nadal, ale okej.
Co, mogę powiedzieć? Mogę się przywitać?
Nie, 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 znaczy tak, ale nie, tak, no tak.
Pozwalasz mi? Tak?
Tak, tak.
Siemaneczko, witam bardzo serdecznie. Most Wanted 2012, kemot 5647, pan tutaj.
It's me, Mario.
I wygrywam teraz i nic mi się nie stanie. Tym razem będzie dobrze, także...
Jezu, nie wiem, który.
No ten.
Au. No nie chyba.
No ten, co...
No nie wiem.
No mówiłem, że ten, no.
No dobra, ale tutaj się punkty nie naliczają, bo to jest takie zepsute.
Wiem, trzeba jechać z tej strony, nie?
To 500 punktów trzeba najpierw jechać. Najpierw 500 plus, potem cała reszta.
No tak, najpierw 500 plus, a potem życie.
Aż tak dobra zmiana.
Ło, o, poszedłem. No nieźle. Ale ogólnie to ja jadę GTR-em i tak...
Już nie wystrzeliłeś.
A zobaczymy, czy te punkty mi się naliczą, bo raz mi się naliczyły tutaj.
No naliczy... No tam zależy, bo takim kątem tam w ogóle jakieś...
Naliczyły się, no naliczyły się, normalnie.
No, no.
A ty oczywiście się rozpędzasz, no bo... Proszę państwa, no po prostu to jest...
Nie wiem, czy trafię, nienawidzę tego tu. No, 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 no.
Trafisz. Poszedł.
Jak na ścięcie.
Wow, aha, to się liczy najdłuższy. No nie, nie umiem czytać oczywiście.
No, co ty myślałeś?
O jeny.
Oczywiście, że nie umiesz.
No a to 40 sekund ma, może mi się uda, no może. Kto powiedział, że mi się nie uda, prawda? Skoro mi się może udać.
Dla bezpieczeństwa pojechałem tu.
Niepotrzebnie w sumie.
Dla bezpieczeństwa. Przezorny zawsze ubezpieczony.
O Jezus, Jezus, walnąłem i już jest źle, bo kurde, no 10, o jak poszedł, poszedł.
No tam.
No nie, dobra, no cóż, myślałem, że się kumulują, a tu się nie kumulują i nie, już mi się nie uda.
Kumuluję, to już nawet nie powiem co. O, też mi się nalicza.
Ale
O, może będzie rekord? Nie, 213. Jakoś bokiem w ogóle poleciałem strasznie.
dawaj, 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 lecisz GTRG, ostatnia sekunda 19, no nie.
No już tam przestań. Przestań. Czym do ludu.
No nie, no po prostu. No ale chociaż dostałem osiągnięcie i za to dostałem dużo punkcików i jestem lepszy.
Mhm.
No.
Nadal mniej niż ja, ale okej.
Ojejku, bo mniej niż ja to jesteś od razu gorszy i nikt cię nie lubi.
Nie, nie zero.
<laughs> No to mniej niż ty i mniej niż zero. W sumie to samo, nie?
Where the hell is the meeting?
I don't know, it's the meeting.
O, tutaj. Tutaj. <laughs> Znaczy, <laughs> nawet nie... O Jezu. Nawet nie poczułem, że się śmieję z ciebie.
Czemu? Czemu wszyscy? Nawet ty.
Znaczy, to było totalnie nieświadomie, naprawdę.
Dobra, dobra. Tak się tylko mówi.
To jest połówka.
Ty masz downa zespołówkę.
No, chyba ty.
No dobra. No ale ja mam taką, że się wyleczy. O, namierz rywali.
A.
O, mój ulubiony. My favorite.
Normalnie, ale jak ja kocham ten dźwięk. Jeju, to V6 brzmi tak cudownie. I czemu to tak dziwnie... Ja to nie wiem, kurde. Nie trafię. No oczywiście, że... O nie. No prawie, prawie, no tak... Było tak blisko.
Tam trzeba zwolnić troszeczkę.
No wiem, ale ja... O, jestem pod mapą, jestem pod mapą.
No, gówno wiesz tam.
O, już nie. Dobra, no przegram kolejny wyścig.
W dupie byłeś, gówno widziałeś.
A idź.
Bo to jest ten wyścig, co ci, wiesz, się tam spsuło się.
Co mi mnie, no niestety. Właśnie, to jest ten wyścig. Ty nie, ja nie chcę. Cicho, cicho.
Tu, je, się.
Cicho, dobra, jedziemy normalnie i przejechałem. Dobra, uda się tym razem. No, mniej więcej.
Nie, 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 nie.
Wydaje mi się, że mam wolniejsze auto, ale to może przez to, że po prostu przegrywam.
O Boże. No właśnie, dobrze, że to dodałeś.
No mówię, że kurde, ja zawsze mam taki, ale no R8 jest o wiele lżejsza.
Ale to w grze nie ma żadnego znaczenia.
A nowa R8 ma najlepszą dwusprzęgłową skrzynię na świecie. Rozumiesz to? Skrzynię biegów oczywiście, nie jakąś tam skrzynkę na zakupy czy coś. Normalnie.
To się nazywa bagażnik, nie wiem czy wiesz.
Ty, jak to się stało, że ty dojechałeś? A, nie bagażnik, tylko mówię skrzynię biegów.
Normalnie. Mówiłeś o skrzynce na zakupy.
No powiedziałem, że nie skrzynka na zakupy, debilu.
Więc mówię, debilu.
Ty jesteś debilem. Czemu mnie wyzywasz w ogóle?
Kogoś muszę. Jesteś najbliżej. Oj.
Nieprawda. O, zniszczył. Ojejku, biedactwo. Nie, naprawdę mi się przykro zrobiło, jak tak poleciałeś, wiesz?
Super, cieszę się twoim nieszczęściem. Chyba szczęściem coś.
No, dobra, <laughs> już. Nie, nie, to ci nie wyszło. No nie, słaby jesteś, no ogólnie, no. No.
Oczywiście.
Ja nie jestem słaby, dobra? Nie obrażaj.
Ej, boli mnie już głowa, idź sobie, Karol.
Jak ty po wojaku, dlatego cię głowa boli.
Czemu po wojaku?
<laughs> Ojej, walnąłem w ścianę przez ciebie w ogóle.
Zostaw wojaczki.
No wojaczki to są kozacki.
No może nie kozaczki, ale ewentualnie jak jestem biedny, to mogę wypić.
<laughs> Co możesz wypić?
Jak jestem biedny, to mogę wypić.
A czemu jak jesteś biedny? A jak nie jesteś biedny, to nie?
To wtedy piję desperadosy.
Wow, ty to jesteś chyba taką mocną głowę masz, co nie? Normalnie, kurde, a pamiętasz, jak do mnie dzwoniłeś z Sylwestra?
Przestań. No, a ty się jarałeś na live'iku, że jestem u ciebie, kurde.
Normalnie. A nikt mi na początku nie wierzył, a potem tak, wow, a ja mówiłem, Kemot to zadzwoni, mówiłem, Kemot to wykona do mnie telefon stacjonarny.
Ojej. Jezu, gdzie tu jechać? Tu.
Mówię, kurde, tak jest, dzwoniłeś ze stacjonarnego, kurde.
Telefon stacjonarny, no, dzwoniłem. Tej cegły, nawet zdjęć nie robi.
Nie, <laughs> z tego, co się kręci tym kółeczkiem, wiesz. To jest taki stacjonarny ze stacjonarnych normalnie.
No.
No nie, źle pojechałem.
To się nazywało, Boże, teraz nie pamiętam, a ja to pamiętam, znaczy ja to pamiętam, ale nie pamiętam najgorzej.
<laughs> Cellphone. <laughs>
Nie, znaczy cellphone też, ale z tarczą, o właśnie, telefon z tarczą to był.
Tak, starczą, starczy, starcza szmato.
Ty tam wiesz, w dupie byłeś, gówno widziałeś.
Nie no, wiesz, o co chodzi.
No ja tak, ty nie. Schowam się za krzakiem.
Normalnie. Jak ty jesteś jakiś...
O, przynajmniej nie rozbijesz.
Ty jesteś chyba jakiś normalnie zwierzak, co nie?
Na tył upośledzony. Czemu będziesz od dup... Co? Gdzie ty? Co? A nie tam, dobra, okej.
Tam, no musiałem zawrócić, bo chciałem od dupy strony, ale stwierdziłem, że kurde, chyba bliżej będzie tędy.
No, wiadomo, wiadomo. Ja miałem ciężką rozkminę, którą drogę do jazdy wybrać.
No właśnie, mnie też to niestety złapało i no przykro mi.
To jest najgorsze w tym.
A co, wyścig teraz czy co? Wyścig, chyba. No, wyścig.
Bonkersy?
No, bonkersy.
Gdzie to poleciałeś?
No, normalnie.
Jezu, czemu ja tak zepsułem to w ogóle, że tak zostałem z tyłu?
O, bo ty zawsze taki, ja zepsułem, potem ja się zderzę, wyprzedzisz mnie i będzie <laughs> ale jestem fajny, ojej, mam na imię Kemot, znaczy Tomek, ale w sumie to Kemot.
Mam na imię Kemot, no na pewno.
<laughs> No nie. Dobra, wygram chociaż jeden wyścig może. Znaczy, znając życie to nie, ale...
Przestań.
Ale spowalniam przy zakrętach normalnie, to jest jakieś dziwne.
Przestań żyć marzeniami. Oj.
Jak ty jesteś już za mną.
No bo ja mam więcej nitra.
Przyspieszaj, GTR! GTR, jedziesz, proszę cię.
Ile jedziesz, Max?
318.
Oj, 330.
<laughs> To mnie nie dogonisz, <laughs>
Powoli, ale jadę.
Nie no, powoli, no kurde, 318.
Nie, w miasto zjeżdżamy najgorzej, najgorzej.
Ciężarówka na wyjeździe.
Jezu.
<laughs>
Nie, ja to wygram, nie ma bata na wariata.
Zarzucił pupą. Zarzucił pupką, kemocik, elegancko.
Uważaj, bo się zbliżam.
Nie niż mnie, proszę.
No, zobaczymy, jak mi się nawiniesz. Nie obiecuję.
Jak ty się nigdy nie...
<laughs> Ale mnie to śmieszy.
O, na szczęście.
O Boże.
No nie! Zapatrzyłem się na ciebie na mapce. No nie, jakie to jest najgorsze.
Nie musiałem nic zrobić.
Znowu to samo.
Teraz ja muszę się postarać.
Ale.
Teraz ja mam tą złą sytuację.
Kemociku.
Alejandro, Alejandro.
Kemociku, kemociczku.
Nie mów tak, to brzmi, jakbyś chciał siku.
Wiesz, że... Kemociku chcesz siku? Chodź, chodź, chodź.
Dobra, już wygrałem, uff.
Kemociczku, siczku.
Uff! Uff!
Kemociczku, siczku. Bardzo blisko mety. No nie, no nie, no nie, nienawidzę cię. Jesteś najgorszy.
Oh well.
No kurde, jakbym to ja w ciebie tak...
Powinien być gest faka jeszcze taki do kliknięcia pod jakimś klawiszem.
Naprawdę. No nie, no wiesz co, to nie jest GTA.
Ja tam pokazywałem fuckersy do tych rekinów mnie goniły na motorówce, to było straszne.
Do rekinów?
Naprawdę, no tam się da pokazać fuckersa do rekina i on cię będzie gonił.
Rekin?
Tak, rekin.
Co?
Rekin w wodzie.
Normalnie?
Normalnie, jak płyniesz motorówką, zatrzymasz się gdzieś i nagle na minimapie będzie ten Takie czerwone tam kółeczko, czy tam kurde kwadracik, znaczy, że rekin płynie.
Jak ty szybszy jesteś?
No i teraz jak tam się pokazuje chyba, nie wiem, jak przyciskasz ten środkowy przycisk myszy, czy coś, no to fuckers się pokazuje i wiesz, i on się wkurwia i cię goni.
500 punktów?
No brawo, niech ci będzie, chociaż raz ci wyszło.
Uaaah! Na szczęście. Już się martwiłem.
Oj. Oj, oj, oj.
Ojej, ojej, ojej.
Oj, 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 oj.
Naprawdę, wiesz ty co? Już prawie uwierzyłem, że to niespecjalnie.
Przestań.
Nie no, wiem, że to...
Kurde, jakbym nie uderzył w tą ścianę, to bym cię przeleciał.
<laughs> Zniszczyłeś mnie tyłem. Zniszczyłeś mnie tak perfidnie, mi takiego kopa w plecy sprzedałeś normalnie.
Sorry.
Ciebie to tylko zbić. No i głupio jeszcze tak nitro użyłem. Nie, ja to nie wiem, ja to się nie nadaję do tej gry normalnie.
Jakby to powiedział mój dziadek, trzeba myślić.
Myślić?
Myślić trzeba.
Nie, bo się myślicielem zostanie. Ale ty masz lżejszy samochód, zobaczymy, ale nie, ze skokami chyba wygrywasz, nie?
Oczywiście, że tak. Oj, trochę żeśmy się nie zsynchronizowali.
No tak odrobinkę, wiesz, balet, tak raj w ogóle rejestracja, ty.
Ale...
25 sekund. Dobra, zdążę, no może coś mi się uda.
Czy tu się da więcej wykręcić? Na pewno.
No da się, pewnie się da, no zobaczymy.
Tylko ja tak się boję, żeby...
Żebym ja ciebie nie zmiażdżył moją potęgą.
Nie, żebym się nie walnął w tą...
A, beleczkę.
No. No właśnie.
Normalnie. Przy samym tym, przy samej górze.
Ej. No mówię, tam nie można za szybko. Kur, ale pała. Ale pała normalnie. Ale pała tej. Ostatnio metr dzisiaj 3. Kurde.
Nie.
Następnym co? Ile będzie?
No normalnie dwa.
Kurde, 5?
Dwa tym razem po środeczku.
2.
Ale cię zniszczyłem. No nie. Jestem już tak daleko od mikrofonu, że już się boję, jak będzie jakoś tam i tego co nagrywam w tym momencie, ale...
Nie straj żarem, Karol.
Warga mnie boli w ogóle, ty.
No patrz.
No normalnie.
Promowa?
Jak twoja normalnie. Dobra, teraz drifty.
Jest ten meeting. O matko, o matko, o matko.
Gówno drifty, jak to nie ma Ej, to nie ma w ogóle mocy, żeby podriftować, albo to przez moje opony.
Czemu tak?
O. No nie, no pojechałem w to samo miejsce, co ty.
Myślałem, że się bardziej inteligentnie z tego wybrniesz, ale jednak nie.
No bo ja jechałem w tą stronę i liczyłem, że będzie punkt gdzieś tam w inną stronę normalnie. A idź ty, i tak to wygrasz, ale... W ogóle kiedy Most Wanted kemot 5647?
Nigdy.
Ty nigdy nie nagrywasz z nim? Czemu? Coś się w nim nie podoba? Może jakiś problem do mojego Kemota?
Mech.
Co? Co ci się w nim nie podoba? To, że nagrywa na YouTube 6 lat i nie osiągnął nic?
Wszystko.
<laughs>
Skisłem.
Nie no, osiągnąłeś tam. Niziny nizin, ale zawsze coś, no.
Depresja tej. Raczki elbląskie.
Normalnie. Zobaczymy.
Minus 1,8 metra.
Pojechałem górą.
No i w ogóle jakie to ma mało mocy, ja nie rozumiem, przecież to jest auto z... No właśnie, z tym napędem? No właśnie.
R8 ma, nie wiem, naprzód chyba, nie?
A R8, no tak, naprzód, no, czy, tak, zdecydowanie, no, Quattro naprzód, wiesz, ten specjalny, no.
No. No, to nie jest quattro właśnie.
Nie, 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 R8 Quattro, co ty?
Nie wiem, no dobra, walić z ciebie.
R8 z napędem naprzód, oczywiście, no przecież, że tak.
Walić z ciebie tam.
4,2 litra V8 i napęd naprzód.
Nie interesuje mnie to.
Kurde, człowieku. To jest normalnie kolega Civica, no człowieku. A w najmocniejszej wersji miało 5,2 litra.
Nie obsraj się na rzadko.
V10, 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 no mówię ci, kurde.
Dobra?
Dwa checkpointy. Oczywiście kto wygra, no jedyny niekwestionowany mistrz kemot5647. Żartowałem.
Nie mam wątpliwości.
Ale chociaż, wiesz, chociaż mi nie wywaliło tego ekranu.
No nie mów hop, zanim nie skoczysz.
Żebyś ty się pieprznął teraz z jakiegoś trafika, wiesz? Aj, no już meta, no.
Bitch, please.
Plażę proszę.
Czym do ludu.
Z czym do lodu? <clears throat> Kiedy ja cię w ogóle wyeliminuję, no? 500 punktów więcej. Co za pajac.
Dobra zmiana, hashtag.
Co za pajac. Już koniec pewnie, tak?
Oj. Oj.
No. <laughs> Samotny wygrał jeden wyścig. Samotny jeździec normalnie, nie potrzebuje jakiś tam
I jeździec bez głowy.
4000 punktów więcej. 4, 4400.
Mhm. Nie wiem, nie liczyłem. Już mnie to nudzi. <laughs> To ciągłe wygrywanie, to jest męczące, wiecie?
4, 4, 4.
Oj. No dobra, już, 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 koniec? Już?
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się oczywiście spodobał i że Kemot przegra jakiś tam kiedyś ze mną, bo czy raz się udało, prawda? Ale tylko raz w życiu.
O Jezu, ale nuda, aż se ziewłem.
No, normalnie nienawidzę cię. Miło było.
Mhm.
W ogóle chodź tu, gdzie ty jesteś? A, ty daleko jesteś. A nawet z tobą nie chcę kończyć tego odcinka, bo nie zasługujesz na to po prostu.
Mhm.
Jestem zbyt dobry dla ciebie i dlatego przegrałem, bo ci dałem fory normalnie.
Już. Już. Już.
Tak, no prawie już.
To dziękujemy, dobranoc.
Dobra, to wieczorem wyślę, żeby na dobranoc była. No.
No co ty, na razie.
No, papa, hej.